Nowy tydzień wystartował, a jak wystartował, minął poniedziałek, już prawie minął. To co? No dzisiaj oczywiście od rana intensywnie, bo poniedziałki to teraz czas spotkań z kobietami mocy, czyli z grupą Mastermind cudownych kobiet, które prowadzą swoje biznesy i które w ramach właśnie spotkań mastermindowych połączonych z coachingiem i mentoringiem będą przez najbliższe 3 miesiące swoje biznesy wznosić na zupełnie nowy poziom. Każda z nich ma swoje cele, każda z nich ma jakieś swoje plany, które chce zrealizować i będziemy w tej grupie właśnie intensywnie pracować co poniedziałek nad tym, aby wymieniać się doświadczeniami, inspiracjami, praktyką przede wszystkim, no i konkretami, które pozwalają na to, aby móc te cele osiągnąć. A ponieważ zawsze po tych poniedziałkowych spotkaniach, sesjach mam mnóstwo też swoich przemyśleń, to dzisiaj taka refleksja a propos pracy z ludźmi, organizowania generalnie jakichkolwiek wydarzeń. Przyda Ci się to też prywatnie, jeżeli masz dzieci, rodzinę, obcujesz z ludźmi po prostu. Jeśli Tobie wydaje się, że coś rozumiesz i wiesz, i inni rozumieją i wiedzą to dokładnie tak jak Ty, to masz rację, wydaje Ci się. A ja miałam dzisiaj taki właśnie przykład. Gdzieś tam się wdarło niewyjaśnione pewne aspekty, a przynajmniej ja byłam przekonana, że one są wyjaśnione. No gdzieś tam po drugiej stronie okazało się, że nie do końca to jest jasne i trzeba było pewne kwestie prostować. Także polecam weryfikować. W jaki sposób weryfikować? Zapytać, jak druga strona zrozumiała to, co Ty jej mówisz. I to jest kluczowe, żeby ta druga strona Ci powiedziała, co ona zrozumiała z Twojego przekazu. I tak jak mówię, to się przydaje nie tylko w biznesie, ale i prywatnie, jak dzieciom delegujesz zadania i gdzieś tam w takich relacjach partnerskich, jak dogadujecie się na przykład z partnerem, z partnerką, co kto ma zrobić, to też warto sobie potem potwierdzić, co druga strona zrozumiała, że ma zrobić, żeby nie było jakichś tam nieścisłości, rozczarowań albo jeszcze jakichś innych niesprzyjających, niewspierających później konfliktów. I to było takie jedno przemyślenie, właściwie odświeżenie tej lekcji, bo przecież lata pracy z ludźmi, a jednak trzeba było odrobić lekcję ponownie. I druga rzecz też, która dzisiaj się pojawiła właśnie na spotkaniu z kobietami mocy w biznesie, czyli temat ustawienia rodziny, ustawienia partnera, bliskich, w jaki sposób oni mają wspierać Twój biznes. Więc to też jest ważny aspekt, jeżeli prowadzisz działalność, jeżeli jesteś też przy okazji młodą mamą albo generalnie mamą, ale nie tylko, bo jeżeli po prostu żyjesz w związku z drugą osobą, no to warto od samego początku ustalać granice, ustalać zasady, ustalać to, w jaki sposób Wy funkcjonujecie w domu, kto co robi, za co odpowiada, czyli te wszystkie aspekty, które później będą procentować i jeżeli nie zostaną ustalone na samym początku, no to ta osoba najczęściej, która ma tendencję do wyręczania, która ma tendencję do brania na siebie, będzie odwalać czarną robotę. I większość kobiet wie, o czym mówię, jak to wygląda, no bo stety, niestety jednak te obowiązki domowe zazwyczaj spoczywają na kobietach i tak się przyjmuje, że nawet jak kobieta pracuje, to jeszcze na niej i tak, i tak ciąży cała reszta. I wiem to z doświadczenia w pracy z kobietami, jak często skarżą się, że one chcą coś zrobić, one chcą zacząć działać, nie mają kiedy, bo nie mają wsparcia po drugiej stronie. Także panowie, jeżeli to słuchacie, jeżeli dotrwaliście do tego momentu, macie żony, partnerki i one chcą się rozwijać, to wesprzyjcie je w tym. Wesprzyjcie je w tym, bo naprawdę nie ma nic cenniejszego i też <laughs> wiem to z doświadczenia, nie ma nic cenniejszego niż partner, który wspiera, który dopinguje, który kibicuje i który mówi: ok, to ja w tym czasie zajmę się rodziną, dziećmi, posprzątam, <laughs> ugotuję, a ty idź i rób swoją robotę. Więc warto się dogadywać i warto się uzupełniać w takich prostych również domowych aspektach. Ok, 3 przesłania były. Inspiracja dla Ciebie. Daj znać, jak to z Tobą rezonuje, jakie są Twoje lekcje doświadczenia w tym obszarze. No i oczywiście widzimy się już w kolejnym vlogu. Kiedy? Tomorrow, czyli jutro. Do zobaczenia. Hej!